Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tu Jerry i zapraszam na kolejny odcinek z naszej serii Kto wygra. Dziś omówię walkę, która odbędzie się 6 sierpnia w Filadelfii pomiędzy 19-letnim Davidem Benavidezem a 28-letnim Denisem Douglinem. Jeżeli chodzi o warunki zawodników, są bardzo zbliżone. Jak widać na zdjęciach z ważenia, Benavidez nieco wyższy, może około 2 cm od Douglina. Nie jest to co prawda udokumentowane, ale wygląda na to, że Douglin ma nieco większy zasięg ramion. Benavidez 15 walk, z czego 14 zakończonych przed czasem. Douglin 20 zwycięstw, 13 zakończonych przed czasem i 4 porażki. Co do mojej oceny stylu walki zawodników, ostatnią walkę Denisa Douglina, jaką udało mi się znaleźć, była to walka z listopada 2014 z rówieśnikiem o tych samych warunkach, George'em Grovesem. Denis przegrał z nim ten pojedynek już w siódmej rundzie. Jeżeli mam powiedzieć, co myślę o tej walce i o stylu boksowania tego zawodnika, no to powiem tak, no nie jest to styl walki, któremu ja kibicuję. Dużo trzymania, dużo badania przeciwnika przed zadaniem ciosu. Nie było to ładne widowisko. Denis zadaje ciosy i próbuje robić uniki, ale te ciosy nie są ani destrukcyjne, ani powalająco szybkie. Chyba tyle, co do mojej opinii na temat tego zawodnika. Co do Davida Benavideza, oglądałem jego ostatnią walkę, jaką stoczył z 34-letnim Francisem Netetiu, którą wygrał w siódmej rundzie przed czasem. Co mogę powiedzieć o Davidzie? Jakie były moje pierwsze wrażenia? No, gdybym miał to opisać w dwóch słowach, powiedziałbym piękna walka. David, mimo że trochę ma braki w obronie, to idzie do przodu jak maszyna. Zatrzymuje się tylko na chwilę podczas ataku przeciwnika, po czym kontruje i znów idzie do przodu. Szybkie i dobre kombinacje. Na pewno nie bije na oślep. Każda akcja jest wykonana precyzyjnie. Może to określenie trochę na wyrost, ale powiedziałbym, że stylem przypomina Gołowkina. Podsumowując obu zawodników, myślę, że oczywistym jest, że moim zdaniem wygra David Benavidez. Mimo że ma o wiele słabszą muskulaturę od Denisa, który pod tym względem jest imponującym zawodnikiem, to jednak samym wyglądem Denisowi nie uda się wygrać tej walki. Mogę się mylić, ale moim zdaniem zwycięży David. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Pozdrawiam. Peace.